W prostocie siła, czyli zupa ziemniaczano-porowa, która wygląda bardzo niepozornie, a zyskała dużą popularność na całym świecie. Trzy pory i ziemniaki pokrój na małe kawałki, a ząbki czosnku obierz i lekko zgnieć je nożem. W garnku rozpuść masło i dolej troszkę oliwy z oliwek albo oleju roślinnego. Kiedy masło się rozpuści, to wrzuć do garnka pokrojone kawałki pora oraz czosnek. Trzymaj na ogniu około 10 minut, dość często mieszając, aby por się nie przypalił. Po tym czasie por powinien mocno zmięknąć. Po tym czasie do garnka dodaj ziemniaki, wlej bulion albo czysty rosół, dodaj liść laurowy, pieprz i sól oraz suszony tymianek. Od momentu zagotowania się bulionu zmniejsz ogień i gotuj zupę na małym ogniu około 15-20 minut pod przykryciem, aż ziemniaki zmiękną. Po tym czasie zdejmij zupę z ognia i odczekaj chwilę, około 5-10 minut, a potem zblenduj zupę za pomocą blendera ręcznego. Po zblendowaniu dodaj śmietankę, przemieszaj i doprowadź zupę do wrzenia, a następnie od razu zdejmij ją z ognia. Dodanie śmietanki jest opcjonalne, ale polecam ją użyć. W razie konieczności dopraw solą i pieprzem. Polecam dodać posiekany szczypiorek. Smacznego!